Typ zadania pojawia się co roku na maturze, więc chodź, pokażę Ci, jak działają kąty w okręgu. Zostało już mało czasu do matury, ale wciąż po przerobieniu mojej książki możesz napisać na 80, 90, a nawet 100% maturę. Link do książki u mnie na profilu. Miara kąta rozwartego BOC jest równa, czyli szukamy tego tutaj kątu zaznaczonego i na samym początku musisz wiedzieć, jeżeli jest styczna, tak, odcinek K jest styczną, no to tutaj zawsze jest całość musi mieć kąt prosty, czyli ile nam brakuje, żeby mieć kąt prosty, no to od 90 odejmujemy 32 stopni i wychodzi nam 58 stopni, tak, czyli wpisujemy 58. Musisz też wiedzieć dodatkowo, że tutaj są promienie, no bo jesteśmy w okręgu, czyli to oznacza, że trójkąt jest równoramienny, czyli tu też jest 58 stopni. No i wyliczamy sobie ten kąt tutaj przy O, no czyli od 180 odejmujemy dwa te kąty 58, czyli po prostu to już zapiszę, to jest 116 stopni, czyli wychodzi nam, popatrz, że to jest 64 stopnie, tutaj 64 wpisujemy, no i znowu tutaj jest kąt półpełny, kąt półpełny 180 stopni ma, czyli od 180 odejmujemy te 64, no to wracamy do punktu wyjścia, czyli wychodzi nam 116 stopni, czyli odpowiedź B.